Cześć wszystkim, ja jestem Soła, to są nieskończeni pila... piraci. Pilaci, ale powiedziałem. Nieskończeni piraci, Endless Pirates. Znaczy, właściwie to jakaś skrzynia umarlaka to jest, czy coś takiego. Level pierwszy już mamy za sobą, yy, bo go raz nagrałem, a tu nie wiem, nie da się tego przerwać, czy nie mam pojęcia. Coś jest takiego dziwnego. Yy, no, którą roślinkę byśmy tutaj chcieli mieć na przykład? Powiem wam tak. Sam nie wiem. Może minę, a może tego nawet. No się później może przydać. Na razie nic tutaj nie przewiduję takiego. Wszystko nam się na razie będzie... Ojej. Nie do końca tą roślinkę chciałem mieć jako... Patrzcie, jaką czapkę ma halloweenową.
The zombies are coming.
W ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, a każda z moich roślin, które nigdy nie miały tych skinów, nagle mają wszystkie skiny. Dobra. No dobra, tu już trzeba... Oj, oj, oj. Okej, tutaj damy. Wydaje mi się, że coś zmienili w grze, że po prostu wszystkie skiny, jakie się ma, to się zakładają automatycznie. Bo ja po prostu tych skinów nigdy nie zakładałem. A widzę, że są pozakładane. Uch, kryształek. Idealnie. Dobra, tu damy sobie tego, wzmocnienie. No i ten. I powiem wam, że będziemy mieli zaraz trzeci level, ale problem jest taki, że mamy najzwyklejsze rośliny, no plus te tutaj imitatora i, i buraka, czy jakąś tam nazywa cyberburak. Okej, dobra, on zaraz zginie. A przydałyby nam się, no nie wiem, ja tak jak mówię, dla mnie dwa słoneczniki to jest... Muszę mieć dwa słoneczniki. Czy coś trzeba wymyśleć, żeby były te dwa słoneczniki?
No dobra. O, jest ta latarnia, ale ona jest... No ja nie wiem. Ten by się przydał. On on aż pięćset kosztuje. Wiecie co? No i teraz trzeba, dobra, bierzemy tego, bierzemy tego. Ostatnio go kupiliśmy. On jest niezły, on jest naprawdę mocny, bo, bo na sporo tutaj pozwala. Ale czy on nam da zwycięstwo? Wątpię jak na razie, bo u nas nie będzie na niego stać. On jest za drogi na początek.
Are coming.
Oj. No chociaż powiem wam, że już nas na, już mogliśmy go nawet kupić. Może nie jest aż tak źle, może nie jesteśmy aż tak biedni. Dobra. Dobra. Ci już nam trochę podjedli z tego, co widzę. Okej. No i co? Okej. Okej. O kurczę, pirat nam kradnie to. No, powiem wam, że strasznie ciężko się tym gra.
Dobra. Okej. Dobra, nie wiem, co to robi dokładnie, ale jak z tego co widzę, to zabiliśmy je. I tyle. No powiem wam, latarnie są niezłe, ale to, że je trzeba naciskać mocno średnie, mocno średnie, szczególnie, że kiedy się dużo rzeczy dzieje na mapie. Ja rozumiem, że one przez to są mocne. Same z siebie po prostu będą miały bardzo dużą siłę. Ale... O, na przykład już bym wolał coś takiego, nie? Ojo. Co to będzie? A jakbyśmy wrzucili imitatora na tego? Zobaczmy, co się będzie działo. Tu będzie boss szedł. Bossa można tą latarnią właśnie rąbnąć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wy, dobre to jest z tymi słońcami. Jedno kliknięcie będzie palić ich. Dobra. Okej. No i mi zjadł go, no nie wierzę w to. Okej.
Nie. Dobra. Grubo jest, powiem wam. Dobra. Okej. No ładnie. Jest, udało się. No, powiem wam, że... No, sam nie wiem. Fajne te latarnie są, ale... Tyle, ile trzeba z nimi roboty robić przez to klikanie, nie biorę już ich chyba. Nie biorę, nie biorę już ich. To będzie lepsze. Czyli to. Imitator jak najbardziej na ten, to, to i to. A latarni nie.
Zombies are coming.
Dobra. Okej, to już jest dobrze, jak mamy ten spowolnienie na nich. Aha, ale ja ich będę ogrzewał i spowalniał. Nie, to nie chcę, to chcę ich tylko spowalniać. To znów sfailowałem z tym, tym. No nie, i nie trafiłem w power-upa. Dobry ze mnie gostek. To teraz, dobra, jak już mamy spowolnienie, to teraz będziemy jeszcze potrzebować no czegoś, co ich będzie tam palić, nie?
Dobra. Okej. No, dobra, idzie nieźle. Okej. Dobrze to wygląda, wiecie, szczególnie z tym imitatorem, tymi um, słonecznikami na początku. To całkiem ładnie wychodzi, muszę wam powiedzieć. Tu by się na pewno ten spowalniający przydał. Dobra. Okej, więcej spowalniających po prostu będziemy robić i tyle, nie? Więcej arbuzów. No, obronę mamy niezłą. Nic tutaj nie podejdzie teraz. To jest pewne. Tego byśmy sobie jeszcze... Widzę, że już tutaj się zaczynają te armaty przystawiać, ale nic nie zrobią, bo my już tu mamy po arbuzie. Patrzcie, kokosa mi chce ukraść. No i mi ukradła orzecha, naprawdę. Ale pieniędzy, ale pieniędzy. No i to jest moim zdaniem dobry zestaw teraz, czyli tego ognistego nie bierzemy, będziemy ich spowalniać. No ten by się przydał. Orzeszek by się przydał. Czyli bierzemy tak. Tego imitatora, tego dużego orzecha to ewentu- ewentualnie latarnię gdzieś z przodu.
Postawimy, czekajcie chwilę. Okej. Ojej.
The zombies are coming.
No nie. Powalił w ostatnim momencie, nie wiem, czy widzieliście, zanim go dotknął. Dobra. Dobra. Dobra, moi drodzy, powiem wam, że się trochę zamotałem i mamy tu kilka rzeczy, których nie powinniśmy mieć. Ale to nic, jest dobrze. A. Co, już? Eee, to był prosty level. Myślałem, że będzie jakiś trudniejszy. To był co, szósty, tak? Ale to jest dziwne. Aha, high score level sześć, dobra. Trzy plant foody. No i teraz to będzie elegancko, powiem wam. Nie wiem, czy to się da tak samo zrobić. Ale spróbujmy. No zobaczmy. Może nam to teraz nie wyjdzie. Kto wie. Dobra. No i już mamy wszystkie postawione, które nam są potrzebne. Co byśmy mogli jeszcze postawić?
Dobra. Uuu, uu, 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 uu. Ale zjadliwa. O nie. Dobra. Okej. Okej. Dobra, spróbujemy go podpalić tam. Jest! Jest, udało się. Nie, dynia jest niezła. Dynia jest naprawdę niezła, muszę wam powiedzieć. E, ale odcinek trwa już dwadzieścia minut. Nie wiem, czy nie będziemy powoli kończyć. Może zapiszę i wyjdę. Może zapiszę i wyjdę. A, i co? Dziś już chyba nie nagrywam, bo już nagrywam od godziny osiemnastej, to już ponad trzy godziny, bo tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, który nagrywałem przed pół godziną, przed pół godziny czy pół godziną, z Bonkolem żeśmy sobie, o, zobaczmy, może jakieś questy mamy zaliczone. Z Bonkolem żeśmy sobie nagrywali też na kanały wspólnie filmy nawzajem, więc kilka ciekawych rzeczy się pojawi dla was. I to chyba tyle. Muszę kiedyś też te questy poprzechodzić, bo one tu są play, play, play i za każdy z nich jest po kilka punktów dodatkowych. Tymczasem ja wam wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli macie jakieś porady, chociaż wydaje mi się, że całkiem nieźle mi tutaj idzie. Jest trochę paniki, ale szczególnie ten imitator z tymi słonecznikami wydaje mi się bardzo dobrze działa. Przydałoby się jeszcze chyba coś zwykły taki, jakaś zwykła roślina do strzelania. Nie taki pishooter mały, ale może coś mocniejszego, ale znów nie arbuz, bo ten arbuz pięćset aż kosztuje lodowy. Coś takiego pośrodku. Coś, co strzela, ale kosztuje około dwieście. Tymczasem ja wam wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć, pa pa.